Witam, jestem Alvaro kropka p l, a to pierwszy odcinek naszej serii przygody z Minecraft. Y, więc stworzymy sobie nowy światek, tutaj, gdzieś, tutaj. Mm. Mam nadzieję, że nie skryszuję jak, jak przedtem, kiedy nagrywam. Ale serdecznie zapraszam na obejrzenie mojego let's playa. Pierwszy odcinek może być troszeczkę trudniejszy, ponieważ wiadomo, przyzwyczajenie i w ogóle. Ale postaram być, mówić śmieszne rzeczy, jak na przykład w autobusie. Dobrze, zbierzemy sobie trochę piasku na jakąś toaletę czy na coś. Ja sobie teraz zbier-, zbierzemy sobie glinę, ponieważ, y, w tej wersji ciężko znaleźć glinę. Jak mnie mam. Y, gdybyście nie wiedzieli, gramy w Minecrafta Alfę, w której na przykład nie można spać, ponieważ nie ma łóżko, nie ma, nie ma utr-, nie ma ułatwiania gry na przykład mączką kostną, ponieważ czegoś takiego nie ma w tej wersji. Jak mączka kostna, no. Z-, to zbierzemy szybko tą glinę sobie tutaj. Może będziemy mieli jakiś ładny domek z gliny. Ojej, oj. Pyk, pyk, pyk. Mam nadzieję, że podoba Wam się moja seria, nasza seria. Jak widzicie, tu jesteśmy na jakiejś, yy, biomie śniegowym. Gdzieś tutaj. Ojej, oj. Coś zlagowało. No dobrze, dam radę zaraz. Zaraz. Także już mamy troszeczkę gliny, ale to jest tak i tak bardzo mało. Pójdziemy sobie troszeczkę drzewa, jakieś schronienie sobie zrobić czy coś. Ale drzewo przede wszystkim, ponieważ bez drzewa nie ma żadnego życia w Minecrafcie. Mm, idę sobie tam, idę sobie tam. Podle-, podleć sobie drzewko, podleć sobie drzewko. Hej! Dobra, idziemy, podle-, podlejemy sobie drzewko. Szur, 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 szur. Żart. Dobrze. Zbierzemy trochę drewna i poszukamy miejsca na pierwszą noc.
Mam nadzieję, że seria nie jest zła. Tak myślę. Mam nadzieję, że uprzejmie będziecie mnie oglądać, z, a nie z przymusu, tylko że z przyjemności. Chciałbym zastąpić J J'a. O, węgla, węgla, węgla mam dużo. A węgiel jest bardzo przydatny, ponieważ z wę-, z węgla możemy sobie zrobić pochodnie. Możemy węglem palić w piecyku. Tak, dokładnie. Zrobimy kilof. Kilof robimy... Y, kilof się robi, y, że ja tak, że układamy trzy deski i dwa patyki w kształcie kilofa. I wtedy wychodzi nam kilof. Dobrze. Zbierzemy trochę węgla, sześć węgla. Oj, oj, oj. No szybciej, szybciej. Zbierzem, zbierzem węgla troszeczkę. Małą kupeczkę. <clears throat> Wow, ile kobla. Kobl, cobblestone. Yy. Patrzcie, ile węgla w moim świecie jest. Zbiorę węgla. Pot-, potem pójdę skończyć odcinek i obejrzę jakieś pornole. <laughs> Sorry, <laughs> żarcik. Nie oglądam pornoli. Przepraszam, ale przypomniała mi się gra, w którą kiedyś grałem z moją siostrą. Santa Claus, Santa Claus. Hej! Patrzcie, już mamy węgla. Widzicie? Tylko teraz znaleźć... Teraz zrobimy sobie tylko troszeczkę wykopimy kamienia, na przykład na jakiegoś kilofa. O! Oj! Dobrze. Mm, pyk. Dobrze, zrobimy sobie patyczki i zrobimy siekierę. Żebyśmy mogli zdobyć troszeczkę drewienka.
Biję węglem drzewko, biję drzewko. O zesty, o zesku. Wow, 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 wow. No dobrze, drzewka. Tak zagapiłem, pomyślałem chwilę, po co mi drzewo, ale myślę, a dobrze. Lecz to nie te litery. F jak samotność, która pomaga to zmienić. E, U, E, U, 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 U. dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kompakt. Jakby co, to polecam M C Sobieskiego i Minecraft Projektator. Projektator Minecraft, coś takiego. On ma fajne piosenki. Takie bitch please, nie? O zesto, o zesku, ile drewna. Drewna. Drewna? Drewna, drewna. Dawajcie mi drewno, moje drewno, moje drewienko. Dobrze, idziemy szukać jakiegoś miejsca na nockę. O zesty, o zesku. Drewno. Zebraliśmy drewno. Teraz idziemy zdobyć troszeczkę. Teraz idziemy znaleźć domek. Miejsce na domek. Albo domek. Wytworzyłem przez Herobrine'a. Żarcik, żarcik. F jak samotność. S jak samotność, która pomaga to zmienić. Przynajmniej świnie nie uciekają jak w tej starej wersji walonej. W tej nowej, nie starej. Tak patrzę, to widzę, że siekierką się szybko świnie zabija. Ile mam stejków, ile mam stejków, ile mam stejków. Dobrze, potem zbiorę węgla. Nie chce mi się na razie. Nie chce mi się. Nie, nie chce się. Uch. Szukam miejsca na domek, a nie na jakieś coś tam tego. Uuu, jaskinia jakaś tam była fajna chyba. Prawdopodobnie. Nie, dupia. I tam, gdzieś tam, tam. Obawiajcie się lepszego dźwięku, ponieważ y, moja siostra naprawia mi słuchawki. Dobrze. Zatamujemy sobie tutaj dziurę, tą, tą dziurę, tą dziurę, bez skojarzeń. Mm, mam dirta dużo, dirta dużo, dirta dużo. I zajmujemy sobie dirtem to.
Zrobimy taki mały otworek, żeby było widać, co tam się dzieje w nocy. No. Czy nie ma żadnego mob spawnera tam? Żeby wszystko się dobrze powodziło. Jo, tak. Jo, jo, jo. Wędruję nocą. Dobrze. Więc teraz się to zasypiemy tego. Świnia, niedobra, niedobra. Świnku, co ty robisz? Świneczku, o tu, orzeszku. O Jezu, orzeszku. Dawaj mięsko, dawaj mięsko, dawaj mięsko. Się boję się. Ziacio Boże, ziacio! Przepraszam za moją nieodpowiedzialność, ale musiałam pożegnać Pinki. Uuu, mam pomysła. What the fuck? Noc, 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 się robi noc, się robi noc. Co ja zrobię, co ja zrobię, co ja zrobię, co ja zrobię? Boże, co ja zrobię, co ja zrobię? Co ja tu zrobię zaraz? Co ja tu teraz zrobię? Wędruję nocą. Zbierzemy dirta, zbierzemy dirta, albo zasypać, albo zasypać. Zrobimy troszeczkę pochodni, żeby było, żeby już byli. Żeby byli, żeby byli, żeby byli, by byli. S K K F, wędruje nocą.
Ziomku, co ty robisz tutaj, co? Ty świnio niedorobiona, ty ty, ty. Przepraszam was za bardzo, za bardzo was przepraszam, ale nie mogę nagrywać, ponieważ zeszła noc. A więc do zobaczyska w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie, dodawajcie film do ulubionych. Polecam. Nara.